Siemaneczko, z tej strony Avenisa, witajcie w poradniku do Minecraft. Jak zrestartować The End. Czy zastanawialiście się kiedyś na przykład, a na przykład chciałbym jeszcze raz wybrać się na smoka na moim świecie, ale cóż, raz go pokonałem, no chyba żeby przywróci-, chyba żeby przywrócić ten The End, będę musiał zainstalować jakąś modyfikację. Nie, to jest nieprawda, można to zrobić praktycznie bez żadnych programów, bez niczego, trzeba mieć tylko Minecrafta i system po prostu. I, i to tyle. Więc może teraz wejdę tutaj do tego endu. E, normalnie chcę wam pokazać, że tutaj, jak widzicie, smoka nie ma, smok już, smok już jest pokonany. E, jak możemy zobaczyć, wieże też już się nie palą, wszystko można powiedzieć, e, wszystko można powiedzieć jest już, po prostu ten end został już, e, że tak powiem, wygrany. <laughs> Tutaj już właśnie wygrałem, e, ze smokiem. E, teraz musimy właśnie powrócić na nasz świat. E, na nasz świat i najlepiej, żebyśmy, e, i najlepiej właśnie, żebyśmy teraz wyszli z naszego save'a i pozostawić właśnie Minecrafta w takiej formie. I teraz przechodzimy do następnego kroku właśnie, jak to zrobić, jak zrestartować ten The End. A więc co musimy zrobić, aby zrestartować ten The End? Musimy przejść do naszego, do naszego appdata, e, roaming kropka minecraft i tam wchodzimy w folder save. I teraz wybieramy save, w którym chcemy zrestartować ten The End. W moim przypadku to będzie Sky Island The Arena. I teraz co tutaj trzeba zrobić w tym save'ie? Wystarczy tylko usunąć folder dim jeden. Właśnie nie dim myślnik jeden, bo to jest odpowiedzialne za nether, e, tylko właśnie samo dim jeden, jakby takie złączone. Usuwamy to. I to wszystko. I nasz end został przywrócony. Jeszcze, że nie, jeszcze żeby nie było, że Avenis wali jakieś kity, pokażę wam to w Minecrafcie. A więc ponownie jesteśmy już w Minecraft. Wejdźmy teraz do naszego The Endu i zobaczymy, czy wszystko działa poprawnie. Chwileczkę się ładuje, download terrain. I uwaga, End został przywrócony do pierwotnej formy. Smok znowu lata i praktycznie w ten sposób możemy sobie stworzyć nieskończoną ekspiarkę na naszym kochanym smoku. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Eee, do usłyszenia w następnym filmiku. Trzymajcie się i cześć. Pa pa, moi kochani. Zaraz mi tu smok zje.